Nareszcie! Ukończyłem ją! Moje dzieło! <laughs> Jest idealna! <laughs> No, prawie idealna. Chwileczkę. No, no. Co to? Nie wiem. Nie, nie to. O! Mój kluczyk! O. Idealnie! Nadeszła chwila prawdy. Cholera! Niesamowite! Udało się! Jestem geniuszem! Geniuszem! Boże, jaka ona jest wspaniała! Teraz nikt nie będzie się ze mnie śmiał w szkole. W końcu będę miał najpiękniejszą dziewczynę.
Cześć, jestem robot Android Ashley.
Bez robot Android.
Jestem bez robot Android Ashley.
Po prostu Ashley.
Po prostu Ashley.
Chyba to zaiskrzyło między nami?
Nie, niestety nie jestem zaprogramowana do miłości.
O, zaraz to naprawimy.
Kocham cię. <laughs> Ojej, czy to ja powiedziałam?
<laughs> Ale super! Wszyscy w szkole będą mi zazdrościć! Siema, kujonie. Masz zadanie domowe, tak? Nie, nie mam! Jak to nie masz? Czy ty całkiem rozum straciłeś, a? Lepiej zabierz swoją nogę! Tu będzie siedziała moja...
Nie.
Cześć, ślicznotko!
Cześć, po prostu Ashley.
Ała.
Zwolnij proszę moje miejsce.
Po co usiądź ze mną?
Och, ach ty chamie, Kurt! Odchodzę!
Siadaj sobie.
Nie, dziękuję. Usiądę ze swoim chłopakiem.
Chłopakiem!
Ha? Uśmiech.
<laughs> Nie mogę się doczekać, aż przedstawię cię rodzicom. Chyba jesteś moim przeznaczeniem.
Nie ma przeznaczenia. Jest tylko to, co sami stworzymy.
Uuu, ekstra! <laughs> No cóż. A kogo my tu mamy? Nasza słodziutka parka. Słyszałaś to? Wszyscy mówią, że jesteśmy słodziutką parą. <laughs> Przez was odeszła ode mnie moja dziewczyna. A teraz zabiorę sobie twoją.
Odeszła, bo jesteś kompletnym kretynem, Kurt.
Mhm. O, jak zabolało. Zaraz pokażę twojemu chłopakowi, co to jest ból. Jak boli, puść!
Hasta la vista.
Baby! Złamałeś mi rękę!
W ludzkim ciele jest 235 kości. Złamałam ci tylko jedną.
Jesteś okrutną kobietą! Uratowałaś mnie!
Moją misją jest cię chronić.
O, Ashley!
Po prostu, Ashley.
Słuchaj, możesz połamać uszy jednemu gościowi? Słucha takiej okropnej muzyki.
Aha.
No to chodźmy.
Matematyka to królowa nauk, a więc, moje dzieci, dzisiaj mamy nowy temat. Kto jest gotowy podejść do tablicy?
Nawet ja sobie z tym nie poradzę.
Mogę ja podejść?
Ona nie da rady!
O właśnie. <laughs>
Zawsze wiedziałem, że sobie poradzi.
I z tego wszystkiego wynika, że x równa się 6, prawda?
Szczerze mówiąc, sama nie wiem. Chyba, prawda? Na pewno będziesz prymuską.
Przyszłość jest nieokreślona. <laughs>
<laughs> Jaka ślicznotka, patrz! <laughs> Nasza pierwsza wspólna kolacja. <laughs>
Tak, ja też jestem szczęśliwa, że jestem z tobą.
No to zaczynamy? Chcesz?
Nie, dziękuję. Mam swoje.
Czekaj. Wiem, jak to jeszcze ulepszyć. <laughs> Mleko.
Co to? Co to?
To chyba krowia krew, ale jest pyszna. Co za apetyt.
A, pyszniutkie. <laughs> Ha?
Ej, to przecież moje!
Na końcu piesek umrze.
Co? Tam był piesek? Teraz nie mam co robić. Mój telefon całkowicie padł.
Chyba wiem, co możesz zrobić.
Ło, zapomniałem o nich. Działa! Hej, i możesz mój naładować.
I mój też, proszę.
Hej!
Dobrze.
O, i mój też.
I mój też!
Dzieci, odstąpcie ładowarkę nauczycielce.
Odczepcie się od Ashley! Ona się zaraz rozładuje! O! Kochanie, jesteśmy! Stój, stój. Patrz. Tadam! <laughs> Mnóstwo pysznej energii! Chwileczkę. Ach. Działa! To trwa dłużej niż myślałem. Ja też się naładuję. Ła. Otwórz się! O, straciłem zęba i dobry humor.
Kochanie, pozwól sobie pomóc.
O, dziękuję. O!
A co to było?
<laughs>
Ty!
Ja?
Tak, ty! Potrzebuję twoich ubrań.
Nie, proszę!
No i co? Teraz jest lepiej?
Tak się cieszę, że moja dziewczyna jest robotem! <laughs>